Oswoisz swój dar Twe powołanie, powołanie.
Módlmy się. Panie nasz Boże, niech nam posłuży do zbawienia duszy i ciała przyjęcie tego świętego sakramentu i wiara w wiekuistą i świętą Trójcę rozdzielnie. Dzisiejszą liturgię, dzisiejszą naszą wspólną modlitwę. Chciałbym Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować, ale usiądźcie sobie, bo to pewnie troszkę potrwa, to znaczy ja nie będę mówił długo, bo coś trochę. Chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować. Nade wszystko pragnę podziękować Panu Bogu za to, że dał mi <clears throat> dożyć tego dnia. Chciałbym podziękować rodzicom, których, którzy są już tam w wieczności, Tobie i Olu, naszym dzieciom, całej naszej wspaniałej rodzinie, którą tworzymy od wielu lat, mojemu kochanemu rodzeństwu i tej wielkiej rodzinie, którą tworzymy w Kościele, kiedy Pan Jezus przed dwoma tysiącami lat upominamy, upominany przez swoich: Panie, rodzina czeka na Ciebie. Wtedy Pan Jezus powiedział: wy jesteście moją rodziną. I to zrozumiałem właśnie dopiero przez czas tych ostatnich kilkunastu lat misyjnych. Wy jesteście moją rodziną. Jesteście, jesteście wspaniali. Za to, za to, że jesteście, że Pan Bóg posyła nas sobie wspólnie na drogi naszego życia. Pragnę również dzisiaj podziękować. Zaraz jeszcze po, po y, słowach księży błogosławieństwo ogólne i po tym błogosławieństwie ogólnym udzielę indywidualnego błogosławieństwa każdej i każdemu z Was, także bardzo będę prosił, byście tutaj podeszli pod, przy ołtarzu, przy śpiewie pieśni. Udzielę błogosławieństwa i po tym ogólnym błogosławieństwie zakończymy dzisiejszą celebrację i zapraszam Was wszystkich tam na chwilę na dół.
żebyśmy tutaj dali przestrzeń do przygotowania, tak jak ksiądz diakon Marek zapowiadał na początku dzisiejszej liturgii.
Ekscelencja Księże Biskupie, czterdziestolecie kapłaństwa. Kapłaństwa, które rozpocząłeś w Kościele katolickim. Kapłaństwa, które kontynuujesz w Kościele katolickim, połączonego z sakrą biskupią w Kościele katolickim. W Kościele katolickim ważna jest jedność z głową. Dlatego zaszczycony jestem, że mogę odczytać te życzenia, które płyną od samego Ojca Świętego Franciszka, a podpisane są przez jałmużnika papieskiego Konrada kardynała Krajewskiego. Ojciec Święty Franciszek udziela całym sercem apostolskiego błogosławieństwa biskupowi Adamowi Rośkowi z okazji czterdziestej rocznicy święceń kapłańskich, wzywając przez wstawiennictwo Matki Najświętszej obfitości łask i darów Bożych na dalsze lata kapłańskiej posługi. Kościół pod wezwaniem Najświętszego Sakramentu w Miliczu dnia dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ex Edibus Vaticanis, podpisane dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kardynał Konrad Krajewski, jałmużnik Stolicy Apostolskiej.
Przy tej okazji chciałbym też własnymi słowami podziękować księdzu kardynałowi, ale podziękować nade wszystko Ojcu Świętemu za, za tę niezwykłą niespodziankę, która dotarła tutaj do nas, do kurii biskupiej. Nie spodziewałem się tego niezwykłego zaszczytu, bo kimże ja jestem? Jestem zwykłym, prostym człowiekiem, kapłanem, biskupem, wypełniającym swoją misję. Bardzo dziękuję, bo nie mogę tego przeoczyć, broń Panie Boże, podziękowań dzisiaj będzie dużo. Ekscelencjo, księże biskupie Andrzeju, za dzisiejsze Słowo Boże. Bardzo dziękuję.
Znakomite słowo, nie jestem od oceniania homilii i kazań biskupich, ale jest, jestem bardzo wdzięczny za to dzisiejsze Słowo Boże, które, które było takim przypomnieniem tego wszystkiego, co się dzieje na przestrzeni lat. Pragnę też podziękować wszystkim tym, którzy tak ogromnie zaangażowali się w to, byśmy tu dzisiaj się poczuli jak w świątyni. Księdzu diakonowi Markowi, nieocenionej pani, pani, pani Łucji, która jest autorką tych przepięknych dekoracji kwiatowych, Markowi, który jest autorem całego dzisiejszej, całej dekoracji naszej kaplicy. Wam wszystkim, panu Piotrowi, wszystkim, wszystkim po kolei, nikogo nie chcę, nie, nie chciałbym opuścić. Pragnę bardzo, bardzo, bardzo serdecznie podziękować za, za tę pomoc, a wam wszystkim za to, że jesteście, za to, że tutaj dzisiaj dotarliście na tę dzisiejszą naszą wspólną modlitwę.
Księże biskupie ordynariuszu Adamie, Kościół to prezbiterium, to hierarchiczny układ duchownych, którzy pełnią różne funkcje w jednym ciele, jak to mówił święty Paweł. Naród wybrany przez pustynię wędrował czterdzieści lat. W tych czterdziestu latach były różne momenty. Były upadki, były momenty chwały, ale Pan Bóg chciał ich doprowadzić do ziemi obiecanej. Jako prezbiterium Katolickiego Kościoła Narodowego, tu zgromadzone, jak i te, które jest jeszcze, ci, którzy księża są jeszcze w parafiach, jak i ci księża, którzy za niedługo zapukają do tego prezbiterium albo staną się jego pełnoprawną częścią przez jurysdykcję otrzymaną z rąk Waszej Ekscelencji, chcemy podziękować za Waszą posługę, chcemy podziękować za wszystko to, co biskup daje Kościołowi i nam, kapłanom, jako Twoim współpracownikom. Niech dobry Bóg udziela Ci nieustannie swojego błogosławieństwa. Bóg zapłać.
Przyjmijmy Boże błogosławieństwo i za chwilę potem błogosławieństwo indywidualne. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.